Lucky Chloe.
Hi! ラッキークロエだよ。Finish! Are you ready? Oh yeah!
You win.
See you next time! Bye!
Witajcie! Oto...
Dzisiaj losujemy!
Tak, będzie losowanie. My nie będziemy wiedzieć, kogo mamy, a wy będziecie wiedzieć.
Bo my się będziemy odwracać i będziemy wyciszać na tą chwilkę grę.
I...
Nie mam...
No, wyciszymy na chwilę grę, ale...
Będziecie wiedzieli, jaką reakcję mamy na tych wszystkich ludzi.
Więc zaczynamy naszą grę.
No, mam nadzieję, że wam się spodoba.
Dobra, 3, 4.
Odwracamy się, my nic nie widzimy. Ry, naciskamy, dobra. Czekajmy przez dłuższą chwilę jeszcze, tam pewnie się coś wybierze. Ciekawa jestem co i kto. Będziecie widzieli nasze reakcje na te osoby.
Dobra, już.
Teraz włączamy głos i już nie będziemy go wyłączać, bo już wszystko jest w porządku.
Spokojnie patrz.
Super! <laughs> Fajnie, że widziałam, że masz Alisę. I Marduka.
Dzięki.
Mówisz, że już możemy się odwrócić, to... A ja mam...
Nie!
Tak!
Zamień się!
Ale będzie ciekawie, ale ja i tak nie wiedziałam. Wiem, że masz tylko Alisę i nikogo... I tam właśnie Marduka jeszcze masz. Fajnie, że mam Lej. Ale fajnie, że mam Lili, sobie ją zostawię na koniec. Weź Alisą mnie nie bij, nie? Proszę. <laughs> No proszę! Jo, jeszcze teraz dwie nasze postacie, tylko że ja jestem Lilia, a ona Alisą. A! Nie wiem, nienawidzę się z tobą bić! Weź no, giń. Sorry Alisa, ale giń, akurat w tym momencie nie jesteś dla mnie fajna. <laughs> Najwyżej zginie mokry.
On się położył! Żegnaj, kochana.
<laughs> Ej, słuchaj, chociaż miałam szansę.
Ale przysięgam, że nikogo więcej nie widziałam, kochani. A ona i tak teraz już miała Alisę.
Ja się będzie dosyć szybko przesyłać. Tylko nie patrz.
No nie patrzam, tylko nie wkręcaj mnie, że już jest dobrze.
Dobra, teraz jest.
Dobra, to teraz ty masz, kogo ty masz?
Nie wiem.
Pa! Najwyżej zginie mi Moku, Jinan to gdzieś już to sobie zostawić Lili, tak szczerze mówiąc, on i tak bierze beznadziejne osoby, bo Gendrio nie jest fajny.
Ja nie umiem grać Hwoarangiem.
Hwoarangiem, ta, a ja raz tak nim grałaś, że ja walę i wcale nie umiesz nim grać.
Nie.
Ja po prostu cię wfaulowałam drewniakiem i tyle. Get ready for the next battle, battle.
Next battle. Za chwilę. Ready for the next battle, battle, battle.
The next battle, battle. Odbiłem. Powtarzamy kilka razy to samo.
Ems.
Wow! Co?
<laughs> Co to było?
No tak sobie go lubię, wolę Foresta. Chociaż oni podobnie biją, ale po prostu tam. Radziłabym ci się wymienić, ale dobra. Bo ja nie, bo bardziej nie lubię Briana. A tak w ogóle to ja jestem po chyba czerwonej stronie, a ty po niebieskiej, nie?
Nie, ty jesteś po niebieskiej, ja po czerwonej.
Tak?
Tak?
Czekaj, po tej stronie chyba jest czerwona, a po tej niebieska, nie?
Nie, tu jest czerwona, tu jest niebieska. Nie patrz!
Fuck! Znowu to kogoś widziałam, ale ci nie powiem. Fuck! Dlaczego ja się odwracam? Może, ja nie wiem, ja nie wytrzymuję już tej presji, że nie mogę się odwrócić. Ale to będzie masakra, to masz takie fajne osoby. No i teraz.
Super!
Koniec. A ja nie będę ci mówić, ale czuję się osaczona.
Tylko mi nie mów, jakie mam osoby. Czemu?
Bo ta osoba, którą widziałam, jest fajna, ale nie powiem ci, która to osoba.
Czekaj.
Nie, nie odgaduj.
Nie, dobra, już.
<laughs> Ale teraz akurat nie masz tej osoby, tej fajnej. Tylko po prostu <laughs> widziałam.
Nie, no jednak.
Lubię Lee, ale sorry, nie tym razem, nie? Ula.
Sorry.
No musisz mi ciągle na dupę włazić!
Możesz mi oddać. O, już wystarczy.
Znaczy na twarz dupą.
<laughs> Uła, uła, uła. Jak drze.
Dlatego nie lubię Marshalla, on się ciągle drze.
Uła, uła. A? No.
Chyba dalej się nagrywa.
Jo. Boję się, że zawsze może nas ściągnąć. Dobra, 3, idę.
Jak my będziemy napisać. O dobra, już. Dalej się nagrywa, spoko.
No dobra, ja mam...
To mogę zabić Marduka?
Dobra.
Dobra.
Szczerze. Ja go nienawidzieć! Sorry ludzie, jeżeli lubicie Marduka, ale ja go nienawidzę, zrozumcie człowieka. No, on jest taki wielki, głupi, gruby i w ogóle... You win! No tak dziwnie. You win!
You win!
You win!
Nagrywa się jeszcze.
Ja jeszcze.
Jeszcze. Jezus!
<laughs> Ja to zrobiłem specjalnie.
Dobra, już.
No nie no, kupcia!
O, kupcia! Kupcia, kupcia, kupcia.
Ja nie chcę, kupy ja nie chcę. Ale ja nie dam rady, nie dam się zabić.
Kupcia.
Na razie i tak mamy porówno zabitych chyba, nie?
Nie wiem w sumie. Nie kumtam w ogóle. Okej.
You win. You win. Ile się zrobiło?
43%!
Wii!
Nie rób!
Wii! Nie rób.
Dobra, już.
Odwracamy się. Teraz ją masz, fuck. Właśnie ją widziałam. Właśnie ją widziałam. Powiem ci, dlatego się tak przeraziłam. Ale nikogo więcej nie widziałam, oprócz Lili, Alice wcześniej i ten. Która Lili wygra? I tak wiadomo, że każda z nas ją zostawi na później, więc żadna nie wygra, bo się wymienimy. Ale której lepiej pójdzie? A dobra, okej, przypomniałam sobie już. Boję się, jest mało czasu. Nie? Fuck, boję się ciebie. Fuck. Lubię, jak to robisz. Czemu ty się bronisz?
To było mądre z mojej strony, naprawdę. Takie mądre. I tak ty wygrasz, ale dobra. 52%.
Dobra. <laughs>
Po co ty tam zmierzasz, skoro ja już powiedziałam?
No bo nie...
<laughs> Nie wierzysz?
A kukaracia?
Tylko się nie odwracaj.
A kukaracia? Gdzie?
Nie.
A ja też mam kupci, co? Nie bij Lili, jesteś Lili. Chyba uważaj, kurczak wygra. <laughs> Bo chodzi o to, że grałyśmy sobie pewnego dnia i tam przechodziliśmy sobie coś tam i był brud i były jakieś kurczaki, które trzeba było omijać i one czasem buchały, jak się na nie weszło i Weronika, uważaj, kurczak!
Uważaj, kurczak!
No i tak żeśmy się z tego śmiały, no bo <laughs> kurczak i trzeba na niego uważać, no i w ogóle tak to śmiesznie zabrzmiało.
Uważaj, kurczak!
Uważaj,
Jak można się bać kurczaka?
kurczak!
Chociaż one wybuchały, ale to tam.
I był jeszcze Bob.
No nie.
Ja lubię Asu.
A ja mieć przerąbane.
Czekałaś na śmierć. Win.
Ciekawe, co miałam zrobić.
Ale akurat, że dwie wroginie razem.
Dobra, odwracamy się.
Trochę mi się kopnęło w podłogę.
Nie, troszeczkę.
O, to boli. Ok! O kurczę.
O mój Boże.
Okej? Wow!
Dobra.
Szkoda, że się nie nagrało, bo ja lubię, jak Lili tak bierze te ręce tak dziwnie.
Mi się czasami udaje to zrobić, a czasami to żadne to...
Fajnie, że znowu kogoś widziałam, tylko że tym razem z mojej grupy.
Co? Ja mam ostatnią osobę, a ty masz jeszcze chyba z 5.
Kogo ty masz? Nie, ja nie mam, ja chyba Asu, Lili i jeszcze dwie osoby.
No to mogę kogoś zabić.
Ale ja Lili nie chcę ci dawać, a Asu...
Ale ja mam jedną osobę!
No dobra, czekaj. Czekaj.
Nie wiem, co ty chcesz osiągnąć, ale...
Ściana! Jej!
Tak.
Ty mnie nie wywalisz przez ścianę, ty nie umiesz.
Trudno. Chociaż raz mi się udało.
No! To może już patrzmy, nie? Czy nie?
No, bo ja i tak mam jedną osobę, to tam.
Z tego co wiem, to ja miałam, teraz chyba będę miała pandę. A potem już jakiegoś idiotę. Brianna.
A to jest...
Ale na koniec ja sobie zostawię Lili. Będzie Lili what's Lili. Moja strona what's strona Weroniki. Dwie Lili. No brzmi ciekawie, naprawdę. To może ja...
No chyba, że mnie zabijesz.
No to wtedy ja mogę dać pandę do zabicia.
I wtedy nie będzie.
Ej, weź mnie wywal, to tak fajnie wygląda, jak tak się wylatowuje. Poczekaj, ja się przesunę do płotu. O, teraz.
No to weź coś rób, żeby mogła cię wypieprzyć.
No fajnie.
Fajnie, że mi się to uda. No, posuń się.
No, bij. Ok. Albo mi się wydawało, albo ta panda zrobiła takie hop. <laughs> Jak umarłem, to takie hop.
5 minut pozostało.
Jo. Zabijemy cyborga. Ej, weź rób na mnie fajne, zawsze jakieś fajne rzeczy, co? Taki jestem teraz twoim do ćwiczeń. Tak. Możesz mnie wziąć nawet od tyłu.
Ale ja nie wiem, co ja mam klikać, żeby...
<laughs> No, przesuwasz się górną...
Znów nagrywamy od nowa.
Dobra, 3, 4.
4.
Delikatnie, albo tak w miarę mocniej. O, i teraz spróbuj.
No.
Pozdro.
Dobra, no to spróbuję od tyłu.
<laughs>
No, czekaj. No udaje mi się czasami.
No to po prostu spróbuj.
O, teraz to były które? Te dwa, jo?
<laughs> Ja walę.
Dobra!
Naprawdę tego nie umiem.
Dostał w plecy, no.
<laughs> Ale to nie tak miało być.
Dobra, to...
Miałam mu dać kopa w dupę z kolanka.
No ale mówiłaś, że te dwa.
Nie! Kółko i trójkącik.
Dobra, bywaj. Z tym. Ja sobie siadam, bo tak mi jest łatwiej.
Lili what's Lili. Jedziemy z tym koksem. I tak pewnie Vera wygra, bo to jest jej postać, a będzie mi ciągle robiła coś mocnego. Na przykład to.
No kurna mać! Kurde, ale nie mam szans, bo to jest jej postać, nie wiem. I teraz zagramy jeszcze jeden raz, a potem zrobimy drugi odcinek z losowaniem, nie?
Mhm.
Ale to już chyba kiedy indziej.
No. Szkoda, że tego nie da się przewinąć.
No jo. Niestety się nie da.
Dobra. Kolejne losowanie.
Kliknęłaś X? A nie.
Nie.
Dobra.
Nie, czekaj.
3, 4.
4.
Raz, 2, 3, 4, 6,
7.
8.
Jeszcze nie ma?
No czekajmy. Teraz już chyba można wziąć pilot. Dobra.
Już.
Okej. Nina! O! Nice!
O nie.
Co on chciał zrobić? Co to było? Pogrążyłeś się w... nie wiem. On chciał chyba się znowu zesrać albo bo on
<laughs>
skleił się.
Dobra, odwracaj się.
Whatever. Weź tutaj kłaść, to jest taki stoliczek.
Dobra.
W ogóle czy tam się włożyło? Winners battle, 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 battle. O! Można się odwrócić.
Co?
Coś takiego.
Ja usłyszałam tam na koniec coś takiego trochę plus 18.
No powiedz! Powiedz!
No bo ja usłyszałam, jakby on powiedział chuj.
Oj, plus 18, no to powiedzmy plus 12.
Dobra, dawaj.
Teraz zobaczymy, czy to działa. Czy to naprawdę, naprawdę działa.
Nie, nie działa, wiesz?
Działa. Dobrze. Nie działa dobrze. Dobra, działa.
Ej!
Potem zrobimy jakoś. Nie powiedział.
Ale wcześniej, bo teraz mówił coś innego.
A ja nie wiem.
Wałek!
No!
Ciasteczko! Jakie ciasto dzisiaj robimy?
<laughs> Nie wiem.
Domek Ej, piszcie w komentarzach. Domek Baba Jagi, sernik czy może coś innego?
No właśnie, piszcie w komentarzach, jakie mamy zrobić ciacho.
I takie nie zrobimy, bo ja nie umiem gotować, ale jakie Ganrio mógłby chcieć zrobić ciasto?
Z ludzi, o.
O! Tak, tak. Wymyślcie.
Dajcie nam pomysł.
Ona tak. Nie umiem. Alisa ma takie. A Lili, nie wiem.
Ha!
Ona ma takie.
Ha!
Ona ma takie. No tak chyba mówi. Masz kupcie.
Czemu?
Nie wiem. Tak ci się trafiło, nic na to nie poradzę. W sumie to Nina i Eddie ze sobą współpracowali w Tekken 6, bo oni się obydwaj trzy no, z Jinem.
<laughs>
Tak jest zazwyczaj, że ona coś tam, ja coś tam gadam, a ona sobie mnie zabija, to pff.
Co tam?
Tańczymy la baba. Brud? Uważaj, kurczak!
I kurczak! Auć.
Jakby się wkurzył. Trochę. Ty, nie baw się w Tigera. Albo w Gina.
Au.
Co?
No!
Okej.
To było mądre.
No. Jak to się fajnie kręci.
Ha! Ona jakoś tak obkręca i ha!
No. Ona takie ha. Nie wiem, nie umiem tego powtórzyć, nie da się.
No właśnie. Oni wszyscy mają takie.
I swoje własne H.
Ha! 3, 4!
4. Raven.
Ben! Raven!
Ja takie Ray, a ty Ben. <laughs> Raven.
Raven? Kocham, ubóstwiam. Sorry.
What the fuck?
Nie, biedny Raven.
Tylko się zatrzymał. Kaczuszki. Żółta kaczuszka, mamo. Co? Ja nie mogę.
Okej.
Lars!
O, w dupcie moją.
Lars, nice.
Lubić Narsa. <laughs> Narsa! Larsa, znaczy się. I tak pewnie mam jeszcze jakieś dziewczyny. A jak nie mam, no to trudno. Ale chodź. Siu! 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 Siu!
Ej, no ja to zrobiłam.
Siu!
A bo jak to było wtedy, kiedy mieliśmy Larsa i Foreka, takie i coś tam Forek.
Hira!
Ja. A potem Forek coś tam jeszcze, tylko nie pamiętam, co to było. No bo myśmy się z tego tak chichrały.
No, oni mają takie dziwne dźwięki. Hira!
Ja.
Tak ma.
Kop!
Kompot jest słodki!
Ale ja nie umiem nim grać. No czemu bijesz słodziaka, no? Naprawdę nie wstyd ci? Nie wstyd! Nie wstyd ci!
Nie.
Seria seriami! Napadamy!
Fajnie, że to mi się to ciągle udawało.
No jasne. Czuję się. Au.
Ha. Yeah.
Zapomniałaś, że to tylko ten?
Weź mnie zostaw.
Jak taki las. Nie ruszaj się kamerką.
Ale fajną pozę zrobił kombat. Puk, puk jest tak, no.
Nie ma nikogo w domu.
Miś taki życu.
Tu.
Ja się wziąłem.
Skąd ja się tu wziąłem?
Koniec!
Koniec!
Xiao.
Ona to tak szybko jakby, nie wiem.
I ona tak gada piskliwie, że ja walę. Ale ja nie umiem nią grać. Nie umiem.
Nie, w ogóle.
Wcale.
Wcale, wcale.
Ale ja nie ćwiczyłam, ja nie, serio nie umiem nią grać. Umiem grać to ja Lili i Aliso, ale nikim innym. I przegram.
Nie.
Ale obydwaj dostali.
Kombot przegrał. No? Dalej się nagrywa.
Bo tu chyba pisze, ile się nagrywa, wiesz? Ile powinno było...
Chyba nie. Ej, widać cię. Widać twoją nogę.
<laughs> Fajnie, że widać moją nogę. Fajnie, że tak szybko to Xiaoe?
Co?
Ty też masz Xiao, tylko że w różowym stroju. Ej, dawaj Xiao na Xiao.
Dobra.
I tak wygrasz, bo ja mam mało życia. O! A może jednak.
<laughs> Okej, Xiao się męczysz, nie możesz zabić. Raven wchodzi i Xiao od razu ginie. 2 minuty myślę, że będzie się jeszcze nagrywać. Bo chyba na górze pisze, ile jeszcze tam można nagrywać. Potem trzeba będzie znów przełożyć to na kompa i od nowa to usunąć i znowu nagrywać. Nie patrzysz?
Nie, no patrz.
Ej, pamiętasz? Nie patrzysz? Nie, nie patrz. Tylko cię zabijam. Forest, o spoko. Roger Forest. Okej. On se tańczył.
Co to było? Ja usłyszałam, jakby ktoś gwizdał.
Ale to było fajne.
Dobra. Ja się zabiję. Może będzie...
A tylko tak zazwyczaj robi.
Amen.
Wygrywam! Taka ty zabawna jest lało. Kangurek, pozdro.
O, a, to nie jest śmieszne, czekaj. Za to, że zostałam zraniona, bo daj mi się zmienić.
Dobra, ale dobra, <laughs> ale dobra. I tak przegram. Ja Larsa sobie zostawię, no nie.
No spoko.
Jeszcze jak będzie Alisa, to już w ogóle. Co? Ja tak się na mnie patrzysz. Co ona gada? Że jakaś psychiczna?
Po prostu to tak dziwnie zabrzmiało.
Jakby co?
Nie, nie, po prostu tak... Jeszcze jak była Alisa też w ogóle? Ej, został ci...
To twoja wina jest.
Została ci jedna osoba.
To mogę ci zabić kogoś, na przykład kangurka?
Masz.
Jak on ci nie ładzi. Weź się nie ruszaj.
Dobra.
Dziękuję. Okej.
Witamy po małej przerwie.
Ej, to jest dwójka.
No właśnie.
Dobra. Czekaj, czekaj. Wymień się. Mogę?
Ale kogo? Nie, Rogera przecież zabijasz.
No, tego. A będę mogła jeszcze kogoś, bo pewnie masz dużo osób. I już patrzymy, bo jest ostatnia osoba. Jak jest ostatnia osoba, to...
Patrzymy.
Tak. Bo to takie trochę bez sensu, jednej osoby się w ogóle nie zmienia. A ty masz Fenga i Kravena, a co tam ostatnia osoba jakby była tak czy siak. To mogę ci zabić Fenga, please, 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 please. Mogę?
Mhm. A mogę ci raz walnąć?
No już walnęłaś. O, nie wiedziałam, że to takie coś potrafi. Ej! Pisz.
No i znowu. No i sobie coś nie... No ej, kurna mać!
Siu, siu.
No wstawaj. Tylko mnie nie bij. <laughs> Nie o to mi chodziło. To było bez sensu.
No. Trochę jak dziewczyna. To takie...
Serio?
No co?
Serio?
No tak.
Nie. <laughs> A on mi pomagał temu pokonać. To jest Alice w szóstce. Do szóstce.
No nie mam szans, no.
Aha.
No właśnie. No właśnie. Dlatego chciałam ci trochę uderzyć.
To co, chcesz od nowa jeszcze dzisiaj kolejny odcinek?
Ten już kończymy, nie?
No tak, bo już wygrałaś przecież.
No nie, ty wygrałaś przecież.
No ale ja wygrałam. To raz wygrałaś, teraz ja, nie?
Nie, ja wygrałam chyba dwa razy.
Nie kumam. <laughs>
No, ja wygrałam dwa razy, a teraz.
No bo wtedy miałaś Lili, a potem wygrałaś...
Jakimś cudem.
Nie, no, nie wiem, nie wiem.
Nie pamiętam. Ale wiem, że było dwa razy. Dobra. To być może dzisiaj... Znaczy nagramy drugi, nie? Za chwilę.
No jo.
Dobra.
No dobra, no to kochani, dawajcie łapki w górę za to, że była Lili, What's Lili Xiao, What's Xiao i mamy nadzieję, że było ciekawie i w ogóle, że było fajnie.
I że chcecie więcej takich. No i pamiętajcie o tym, żeby pisać, jakie ciasto ma zrobić Gadrio.
Tak, to jest bardzo ważne, bardzo.